I cześć! VSTAR Universe. Tak, czekałem z tym boksem, z openingiem po prostu albo na jakąś okazję, albo nie wiem, no <laughs> na święta na przykład, a że jutro już Wigilia, więc myślałem, że to jest idealna okazja, żeby po prostu otworzyć VSTAR Universe. Cały booster box, po prostu 10 boosterów jest w środku i nie mogę się doczekać, <laughs> żeby się dorwać do nich po prostu. No jest tam w takim boksie gwarantowana jedna supererka, więc jestem bardzo ciekawy, jaką wyjmę. No ale dobra, nie gadajmy, tylko dobierzmy się już po prostu do środka. No VSTAR Universe, mój pierwszy w ogóle japoński booster box, jaki otwieram. No ogólnie nie otwierałem dużo boosterów japońskich, no a na pewno nie otwierałem nigdy żadnego booster boxa. A tu proszę, od razu z grubej rury VSTAR Universe. Nie chciałbym go za bardzo rozwalić, więc staram się go <laughs> delikatnie. Dobra, udało się. Bo tu robimy tak ciach, otwieramy okienko, jedno, drugie, ale to za chwilę, bo na razie tutaj, idąc za naukami Nintendo Family, sprawdzam końcówka 55 i tutaj jest 667 nadrukowane. Powinno się tu z czymś na dole zgadzać. Na pewno zgadza się kod kreskowy ten, czyli powinno wszystko być dobrze. A te 667 powinno być na każdym boosterze pod spodem. Tak, dobrze pamiętam, żeby było wiadomo, że są z jednej zorty. No już chwilę mają, więc tu się prawdopodobnie to rozpadło, bo jest to taka średnia pieczątka. No widać, że było tutaj, ale już po prostu się rozpłynęło też. Dobra. Zrobimy sobie takiego stenda. No to jakoś tak się... Patrzcie, bo ja staram się łagodnie, żeby tego no, nie rozerwać, a on po prostu jest chyba stworzony, żeby go tak rwać. No. Takie niepozorne, liche to o! I super. No i mamy boksa, z którego będziemy po prostu brać teraz boosterki na opening. Mam nadzieję, że potrafiam masę super fajnych rzeczy. One tu nie mają, mają to nacięcie. Tak jak Japonki mają tutaj ponacinane te boki, więc postaram się <laughs> właśnie używać tego nacięcia. Ale mam też w razie czego nożyczki w pogotowiu, żeby za bardzo z tymi <laughs> boosterami nie walczyć i nie zajmować za dużo czasu. Nie pamiętam, ile się tu przekładało, więc pierwszy booster po prostu polecimy. Magnemite, wita nas. O, jaki ładny magmarek.
I w każdej z tych paczek jest gwarantowany przynajmniej karta V właśnie. Czyli tutaj wchodzimy już w Arceusa V, super karta, Mew Holo, Keldeo, jaki ładny ten brick, fajny. Aha, czyli tu się nie przekładało kart. Dobra, super, pamiętaj, żeby się nie przekładało. Nie będę sobie teraz tych kart koszulkował wszystkich, ale na pewno będę fałki koszulkował. No i oczywiście tył japoński. W ogóle jakie te karty są japońskie inne. Całkiem czuć lepszą jakość w stosunku do angielskich. Dobra, ale otwieramy kolejnego boostera. Jest ich aż 10, więc ja chyba jednak korzystam z nożyczek. Będzie szybciej i bezpieczniej, bo może tych kart nie porozwalam. No, będę chyba z tych nożyczek korzystał. Mareep nas przywitał. <laughs> Laprasik, super jest ten Pokémon. Dobra, tu jest mieszanina kart tak naprawdę w VSTAR Universe z różnych dodatków. Ło, ten Solrock, piękny art, cudowny. A jak on się mieni fajnie. No ja! Od razu Sar. <laughs> I to ten cudowny, fajny Charizard, gdzie tutaj jest Mewtwo, z drugiej strony ta karta. Wow, już w drugim boosterze taki Sar. Cudny, chciałem tego Charizarda. No Jezu, Charizard, super. A tutaj, dobra, zaraz. <laughs> Ale super booster i to już w drugim tym. Wow, no ten Charizard. Chciałem tą kartę bardzo, no nie powiem, że nie. Naprawdę super. A jeszcze by się, nie wiem, w tym secie była chyba ta druga karta, czyli to od strony Mewtwo też, więc fajnie byłoby ją też trafić. <laughs> Teoretycznie jest tylko jeden taki SAR na boksa, ale różne rzeczy mogą się dziać i może być ich więcej. No a tutaj dwa takie jeszcze hola były. Dobra, <laughs> nie wiem co robię, gdzie odkładam, co gdzie, ale emocje, no uwierzcie mi, otwieranie takiego boksa to naprawdę, może nie daję po sobie tego poznać, ale wewnętrznie po prostu krzyczę. A jeszcze jak wyciągnąłem teraz tego Charizarda, to po prostu jestem mega w niebo wzięty. <laughs> Polecam każdemu raz w życiu sobie coś takiego wziąć po prostu i otworzyć, bo naprawdę, ła, ten Bibarel! Ła, cudowny ten art. No i tutaj VMAXik, chwila, Bibarel tu, VMAX tu, Deoxys Holo i Toxicroak Holo. Dobra, hola tu, na te dwie karty muszę schodzić, ale fajnie, że drugi raz leci, tu jest AR karta, z rzędu. No one są naprawdę genialne. Lubię te arty, po prostu one były w Crown, to są te Crown Zenitowe, nie? Arty. Crown Zenith jest po prostu w tym secie mocno wykorzystywany, nie? Ale kurczę, 3 boostery i patrzcie, ile dropów, dlatego naprawdę warto takie właśnie rzeczy sobie <laughs> brać i otwierać, no. I to jeszcze japońskie, czyli teoretycznie japońskie karty są więcej warte, a jeszcze jak to jest taki set, który już można powiedzieć VSTAR Universe ma trochę miesięcy, bo jeszcze nie powiem, że ma lat, ale ma trochę miesięcy, więc jak najbardziej cieszę się, że takie rzeczy po prostu mi wypadają póki co z tych boosterów. No i nie przestajemy. Fałeczka, Diancie, holo, holo, o! I SR, <laughs> energia, super rare, ona jest z tymi, czekajcie, wam pokażę. Fajnie takiego super rare'ka trafić, ona ma te płomienie, ale bardzo ciężko na kamerce pokazać, ale się przebijają, widzicie, pokebole z tymi płomieniami. No super karta, podoba mi się bardzo i nie schowałem ją szybciej niż Zamazentę. Ła. Ła, tyle będzie tych dropów dzisiaj, że to po prostu miazga. Jestem chociaż już w połowie. No fajnie mieć takiego booster boxa u siebie na biureczku i po prostu, o, może go tak pod kątem postawię. No i ogólnie patrzcie, te boostery naprawdę, zobaczymy, czy może tutaj, nie no, ten nadruk się po prostu tutaj zmazał. Te boostery w ogóle, jaki zgrzew, nie? Taki strasznie trudny do podrobienia. No ale Japonki już tak mają. Ale to dobrze, bo to są fajnie usystematyzowane i trzymają po prostu jakość. Altaria, Hisuański, Growlithe, Electabuzz, o Regieleki. Tutaj Trekking Shoes i ło, jest ten hisuański Voltorb? To był Voltorb, nie? Hisuański. I fajnie, że znowu ten AR, super, uwielbiam te arty. No i tutaj Żyratyna, no musiała polecieć. <laughs> Więc też ekstra, że Giratinka tutaj zawitała. No i ło, i to jest <laughs> Radiant, ale patrzcie, kurczę, ile tropów może być w tych japońskich. Radiant Greninja, no wow. Super. <laughs> To też jest dla mnie drop, nie? Na, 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 na. I oczywiście zacząłem od najmniej wartej karty do odpakowania w koszulki, nie? Już nawet koszulki do góry nogami trzymam już. Aha, co tu się dzieje? Ile emocji po prostu. No taki boost. Położę sobie tak te karty, bo już jest ich <laughs> za dużo na stojak.
No ale genialny, no i też centering, patrzcie, centering jest idealny w tych kartach. Nie ma żadnego w ogóle mowy o whiteningu prosto z boostera, nie? To by musiało się nie wiem co stać, żeby był whitening na takich kartach. Dlatego wszystkie karty są tutaj wyciągane w super jakości i na pewno są czuć też grubsze, czyli nie powyginają się tak od wilgoci łatwo jak na przykład zwykłe angielskie, co wiem, że niekiedy ma miejsce i się po prostu dzieje wielu ludziom. Registeel otwiera nam tego boostera Zorua, Pumpkaboo, no tego trenerka nie znam, <laughs> ale jedziemy dalej. Ła, hisuański Zoroark? Hisuański był czy zwykły, ale Zoroark. I to VSTAR karta, nie? Super. Po prostu z przytupem, no i holo, ale też te holo widać, że to jest holo, nie tak jak w niektórych <laughs> angielskich kartach. No i tutaj ten briczek na koniec, ale jaki ten brick jest po prostu genialny. No, czyli tutaj ten hisuański Zoroark był hitem tego boostera. No, czyli <laughs> można powiedzieć taki słaby, nie? W porównaniu do tego, co się działo w poprzednich boosterach. No, przepraszam, że tak szeleszczę, ale nie chcę przeciąć karty, a naprawdę tymi nożyczkami jest to 10 razy szybciej, wygodniej i praktyczniej otwierać to. No i bezpieczniej, bo jak się nie rozrywa tak boostera, to też karty się tak nie powyginają. No, to już mam chyba cały komplet Regi. <laughs> Ale to fajnie, nie? Tu Enamorus. Nie umiałem sobie przypomnieć tego Pokemona. No i patrząc, że tu mamy holo holo, no to tu będzie brick, czyli tutaj znowu tylko V-karta, nie? No ale <laughs> tylko V-karta, no kurczę, to jest najmniej, co można trafić, nie? W takim boosterze, a niekiedy ile w angielskich się boosterów trzeba otwierać, żeby w ogóle cokolwiek trafić. Zostały nam 3 boostery do końca. No, <laughs> super, cieszę się, że poczekałem z tym aż z openingiem tego boksa, bo leżał po prostu i nabierałem coraz bardziej nadziei, co to może być. No i się w sumie nie zawiodłem, że tego Charizarda wyciągłem, bo to jest jedna z fajniejszych kart według mnie, które chciałem tutaj wyjąć, więc jestem jak najbardziej ukontentowany pod kątem <laughs> tego Sara, którego mogłem wyciągnąć. No ale zobaczymy, czy uda się jeszcze jednego Sara wyciągnąć. Nie, to jest RRR, <laughs> ale tak czy siak. Drugi Charizard VSTAR, nie? Kurczę. <laughs> Sypie się, no sypie się, super się sypie. No to będzie jedyna karta. To Moltres, Moltres i też Briczek. Ale wow, dwa Charizardy wyjąć z jednego booster boxa japońskiego, no to... <laughs> A nie mówiłem, że będzie moja kolejna Charizardy. <laughs> Dobra, przedostatni booster. Jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, jeszcze może się tutaj wszystko zdarzyć. Gdy głowa pełna marzeń, no a moja jest pełna marzeń o super dropach. Więc zobaczymy, co sobie wymarzyłem tym razem. A na pewno nie będzie to gumy, riolu, ani pasek. <laughs> Kricketune. To nie wiem. To jest znowu hiszpański Zoroark. Ta karta podobno coś jest warta, muszę sobie sprawdzić. Ta trenerka japońska. I no znowu zwykły briczek. No ale te briki są po prostu, te reverse holo brick są po prostu cudowne. No <laughs> mienią się epicko, no nie powiem, że nie. Dobra, a nie schowałbym <laughs> jedynego dropu z tego boostera. No kurczę, ale dropów jest po prostu masa z takich rzeczy, nie? Więc super. Widzę, że u góry były chyba najlepsze dropy, chyba że na koniec teraz jest szansa na jeszcze jednego super rara, Sara. Zobaczymy. Nie przeciąłem nic. Uff, bo już myślałem, że tak blisko, że coś tam ciachnąłem. Magneton. <laughs> No dobra, nie miałem jeszcze kamiennego Regi, ale już mam. <laughs> No naprawdę całą rodzinę Regi wyciągnąłem z tych 10 boosterów. Dobra, tutaj mamy fałkę Hatrin, jak dobrze pamiętam. Ja, jest! Drugi Sar. O nie! To jest to trenerka. Ja cię kręcę, jest drugi Sar. Wow! Udało się. <laughs> Haha, super. No i jeszcze Regigigas. Dobra, teraz już mam wszystko, wszystkich. Wow! <laughs> Jest drugi Sar. No genialnie. Wow. Dwa Sary. Aż musiałem spojrzeć oczami, bo nie wierzę. No dwa Sary, no po prostu nie. Co tu się dzieje? Wow. Dobra, jeszcze jedna karta tu została do schowania. No kurczę, tyle po prostu się stało, że ło, cię kręcę.
Super, polecam każdemu takie przeżycie, nie? <laughs> Wow, patrzcie, masa fałek, VSTARów, a ten kolega do tamtych powinien polecieć. Radiant, <laughs> tutaj SR też. No po prostu uwierzycie, że tyle rzeczy może być z 10 boosterów. Z 10, powtarzam jeszcze raz, z 10. I te AR-y, no to są dla mnie po prostu genialne też karty. No kurczę i dwa Charizardy i trenerka, no kurczę, dwa Sary. No jestem po prostu ukontentowany całkowicie tym dropem. Ach, życzę Wam wszystkim wesołych świąt. No i zostawcie lajka, jak Wam się podobało, oraz subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. Dzięki! Cześć!